Drodzy mieszkańcy Łodzi i naszego województwa, jest to ostatni dzwonek na odzyskanie naszej tożsamości. Tak dalej być nie może. Chcę i wiem, jak zmniejszyć bezrobocie i rozwiązać problemy mieszkaniowe. Chcę i wiem, jak rozwinąć gospodarczo Łódź i nasze województwo. Proszę więc Państwa bardzo, przedsiębiorców i pracowników branży tekstylnej. Proszę sfrustrowanych kierowców i użytkowników dróg. Proszę uczciwych urzędników i załamanych ludzi bez pracy. Proszę wszystkich obciążonych kredytami i pożyczkami. Proszę także bardzo osoby niezdecydowane o wykonanie jeszcze jednego wysiłku. Weźmy sprawy w swoje ręce, bo jak nie my, to kto?
Bardzo proszę mi zaufać. Solidarna Polska, lista numer jeden, pozycja osiem, Adam Szydłowski.
Weźmy sprawy w swoje ręce, bo jak nie my, to kto?